Witam Was w niedzielny poranek. Jesteśmy właśnie nad Wartą, w Kostrzynie nad Odrą. Tak jak widzicie, wchodzimy na teren mostu i będziemy sobie tutaj pod mostem rzucać kolejowym. Już byłem kilka razy z drugiej strony, w tym miejscu akurat byłem chyba raz czy dwa, ale nic takiego ciekawego nie znalazłem. Zobaczymy tym razem. Deszczyk dalej troszkę tak pada, ale jest pierwszy fancik.
Felga.
Tak jak widzicie,
Felga od samochodu chyba.
stalowa felga od auta. Kolejny fancik. Taka śruba. Kolejny fancik. Jakiś taki dekiel od wiaderka. Kolejny fant to jest taka śruba kolejowa z podkładkami i nakrętką. Kolejny fancik to jest taki coś. Nie wiem. Tym razem taka sprężyna. Tym razem taki pręcik. Kolejny fancik to jest coś takiego. To jest część od szlifierki kątowej. Taka podkładka pod tarczę. I wpada kolejny dekielek do kolekcji. Mamy taki mały zestaw. Tym razem wpada coś takiego. Jest to kawałek łańcucha. Mam go właśnie gdzieś mniej więcej z 2 metry od brzegu. Już kilka razy nam takie elementy łańcucha wyszły, więc prawdopodobnie może być tam rower. Będziemy to sprawdzać jeszcze. Mieliśmy lekką awarię. Kotwica nam się zerwała, musieliśmy rwać autem. Tutaj oto z tym towarzyszem Gracjanem. I co? I następny fancik. Coś takiego nam wpadło. Uciekliśmy właśnie z tamtej strony, bo tam mieliśmy ten zryw. A tutaj teraz przed mostem. No i podkład kolejowy, taka jakby nakładka. I jest kolejny fant, taki wielki pręt zbrojony.
Z takim kółkiem, takim oczkiem na końcu. No i taka niespodzianka. Tak jak widzieliście w ostatnim odcinku. Taki teraz mi wychodzi coś takiego. Tylko że to złapałem akurat przy tamtym moście, a tu już jest kawałeczek drogi od tego mostu i mam kolejną rzecz. Coś takiego tym razem wpada. Prawdopodobnie kolejna część jakaś od auta, ale nie jestem pewny nawet co to może być.
Piszcie w komentarzach.
Dokładnie, piszcie w komentarzach, ktoś się orientuje. Tu jest jakieś wejście na gniazdo. Tutaj chyba też. Coś takiego. Tak jak widzicie, magnesik złapał jakiegoś browarka i leży w takiej pozycji. Już mam go. Trzy korony. Jeszcze nigdy nie widziałem w sprzedaży takiego piwa. Ktoś może wie, to niech napisze w komentarzu, kiedy to było sprzedawane, czy to w ogóle jest jeszcze w obiegu. No i kolejna rzecz, która wyszła z wody, to jest rzecz właśnie od auta. Ja już wiem, co to jest, bo na początku nie mogłem, co to może być. Po prostu nie wiedziałem. Ale po wyczyszczeniu tego otworu stacyjka. Stacyjka od auta. Prawdopodobnie od Volkswagena. VW jest napisane, ale od jakiego? Nie wiem. Po prostu nie uwierzycie. Sam nie mogę w to uwierzyć, ale jednak pada kolejna poduszka powietrzna. Po prostu już czwarta w tych okolicach. Teraz już mam stuprocentową pewność, że to jest poduszka. Ta jest akurat cała rozpruta. Można sobie zobaczyć, co jest w środku. Tak jak widzicie, elektryka jeszcze jest nierozwinięta w ogóle, nie wystrzelona. Czwarta. Dzisiaj dwie i ostatnio były też dwie. Chciałem właśnie was jeszcze poinformować, bo się w sumie nie chwaliłem, ale kilka dni temu byłem po prostu tak po pracy sobie, podjechałem na chwilę pod tamten most, tam gdzie zerwałem magnes Jacoba. Po dosłownie kilka minut, chyba były, nie wiem, z 2-3 rzuty.
Sami zobaczcie. Magnesik Jacoba odzyskany. Lina. Nie wiem. Z 4 metry, 3-4 metry liny. Urwanej oczywiście. A magnes tak wygląda. Trochę zaśnieżały. A jest. Także na dzisiaj już koniec. Coraz mocniej pada. Trzeba uciekać do domu. Już cali mokrzy jesteśmy. I co? Wpadło trochę rzeczy. W sumie, tak jak widzicie. Prawie cała skrzynka wielkości, czyli w sumie takie same gabaryty wielkie, ale tak jak widzicie, jakieś takie elementy od auta. Jedno, tutaj drugie, stacyjka, to drugie to nie wiem, może też jakaś część. O, może też nawet stacyjka. Zaraz zobaczymy w sumie. Dokładnie, to też jest stacyjka. To dwie stacyjki. Także auto nie posiada dwóch stacyjek, także dwa auta prawdopodobnie były zezłomowane tutaj w wodzie. Dwie poduchy, koło i takie tam różne rzeczy. Także komu się podobało, wiecie co macie robić. I co? Do następnego razu. Na pewno jeszcze tu wpadniemy, bo jeszcze tu dużo rzeczy jest. Także łapka w górę, narka.